Cześć wszystkim! Według raportu Najwyższej Izby Kontroli w polskiej oświacie, podobnie jak w ochronie zdrowia, największym problemem jest brak kadr. Zdaniem ministra edukacji najlepszym remedium na zaistniałą sytuację byłby wzrost płac oraz umacnianie etosu pracy nauczyciela. Serio? Czy to naprawdę ma sprawić, że nagle Polacy nie będą musieli wydawać czterech miliardów rocznie na korepetycje dla swoich dzieci? Próby mitologizowania zawodu nauczyciela i ciągłe dosypywanie kasy są jak przyklejanie plastra na wielką, broczącą ranę. Jak w związku z tym obstawiacie, co pan minister trzyma na strychu? No, ja osobiście obawiam się, że są to głównie konserwy i dewocjonalia. Według rankingu Worldwide Educating for the Future Index z dwa tysiące dziewiętnastego roku Polska zajmuje dziewiętnaste miejsce w ocenie całokształtu edukacji na pięćdziesiąt innych badanych pod tym kątem państw. Wiecie, jak dla mnie to nie jest satysfakcjonujący wynik, jeżeli w rankingu rywalizujemy z takimi państwami jak Kongo, Pakistan czy Mjanma. Swoją drogą dzisiaj dowiedziałam się, że około pięćdziesiąt procent powierzchni Mjanmy zajmują lasy. W Polsce jest to nieco ponad dwadzieścia dziewięć procent. No i oczywiście z całym szacunkiem względem tych państw, które przed chwilą wymieniłam, mam ogromną nadzieję, że pewnego dnia uda mi się je odwiedzić. Edukacja w Polsce jest nieefektywna, marnotrawna, nieprzystająca do dynamicznie zmieniającego się świata, a program nauczania zideologizowany ze względu na propagandowe potrzeby kolejnych rządów. Ponadto w dotkliwym stopniu brakuje nauczycieli, zwłaszcza z przedmiotów ścisłych i języka angielskiego. Trudno się wszak dziwić, że absolwent studiów z zakresu fizyki, informatyki czy matematyki nie chce pracować za miesięczną pensję wynoszącą jakieś dwa tysiące dwieście złotych na rękę. No, to jest naprawdę jakby ktoś dał mu w mordę. Dlaczego jest tak źle? Po pierwsze, prosta analogia. Jak wiemy, w czasach P R L u istniały ogromne niedobory produktów żywnościowych, gospodarka była skrajnie niewydolna i marnotrawna. Mieliśmy do czynienia z monopolem, centralnym planowaniem, brakiem konkurencji i systemu wyceny rynkowej. Dlaczego więc uważamy, że te same mechanizmy, które zaburzały produkcję żywności w P R L u, zastosowane w kontekście edukacji czy służby zdrowia, dadzą inne rezultaty? Polska oświata jest tak bardzo niewydolna, marnotrawna i kosztowna, dlatego, że nie jest urynkowiona. Co więcej, badania wprost dowodzą, że statystyczne wyniki uczniów szkół niepublicznych są lepsze niż uczniów szkół publicznych.
Po drugie, nie od razu Rzym zbudowano, więc zamiast pełnego urynkowienia można by na początek wprowadzić reformę dającą rodzicom i uczniom większy wpływ na system w wymiarze finansowym. Służyć temu miałby tak zwany bon oświatowy, który uczniowie bądź ich opiekunowie mogliby wykorzystać do opłacenia wybranej przez siebie szkoły, czy to publicznej, czy prywatnej. Tego typu rozwiązanie dawałoby ludziom większą swobodę w dokonywaniu wyborów i wymusiłoby niejako większą konkurencję między szkołami. Słabe i niepopularne placówki musiałyby dostosować się do wymogów rynku bądź z niego zniknąć. Takie rozwiązanie wprowadziła między innymi Szwecja, kraj rzekomo socjalistyczny. Po trzecie, szkoły nie powinny znajdować się pod kuratelą urzędników, a bardziej kompetentnych w tym zakresie spółek not for profit, mających własny budżet i radę nadzorczą. Warsaw Enterprise Institute szczegółowo opracował tę propozycję w swoich raportach. Spółkę prowadzącą szkołę powinna obowiązkowo wybierać jednostka samorządu terytorialnego na drodze zamówienia publicznego. Po rozstrzygnięciu przetargu samorząd zawierałby ze spółką umowę, na mocy której prowadziłaby ona szkołę. Jestem głęboko przekonana, że szkolnictwo w Polsce nigdy nie będzie dobrze funkcjonować, dopóki samo nie nauczy się praktykowania rynkowych rozwiązań. W systemie oświaty zacznij edukację od samego siebie. Przyznam Wam szczerze, że okres szkolnej edukacji był jednym z najgorszych w moim życiu. Czułam się zniewolona przez system, tłamszona, nieszczęśliwa. Tak często uciekałam ze szkoły i do tego stopnia stawałam okoniem, że albo byłam ledwo klasyfikowana z danego przedmiotu, albo z niego zagrożona. Gdzieś tak w połowie liceum stwierdziłam, że, ze, że startując ze średnią ocen dwa osiem ukończę szkołę z wyróżnieniem po to, aby udowodnić, iż to nie ja jestem głupia, to system jest durny. Delfiny ocenia po tym, jak wspinają się po drzewach, jastrzębiom każe nurkować, a słonie próbuje uczyć latać. Tym samym równa w dół, indoktrynuje, jest ekonomicznie niewydolny. Ostatecznie ukończyłam szkołę z bardzo dobrymi wynikami, świetnie zdałam matury, dostałam się na studiach. W ogóle zabawny przy tym wszystkim jest fakt, że moi rodzice, którzy na wywiadówkach musieli wysłuchiwać, jak marne są perspektywy na to, abym w ogóle ukończyła szkołę, na ostatnim apelu otrzymali list z gratulacjami za moje znakomite wyniki. Opowiadam się za pełną prywatyzacją szkolnictwa, która wyeliminuje centralnie tworzony i odgórnie narzucany program nauczania. Mam wielką nadzieję, że pewnego dnia dzieci w Polsce nie będą musiały już przechodzić przez bagno publicznej edukacji. Oczywiście ogromną rolę w moim życiu odegrali moi rodzice i inni wspaniali ludzie, których spotkałam na swojej drodze. Faktem natomiast pozostaje to, że wszystkiego, co wartościowe i pożyteczne, nauczyłam się w życiu sama.
Kochani uczniowie, jeżeli Wy obecnie borykacie się ze szkołą, głowa do góry. Skończcie ją jak najszybciej i nigdy nie pozwólcie sobie wmówić, że oceny jakkolwiek wyznaczają Waszą wartość. Poszerzajcie horyzonty, eksplorujcie świat, zdobywajcie twarde kompetencje, wznoście się ponad przeciętność. Możecie nienawidzić szkoły, ale kochajcie samoedukację. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Będę wdzięczna za łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje. Hej!